Witam wszystkich. W tym filmiku pokażę, jak zrobić kolorowe oczy na czarno-białym zdjęciu. No więc tak, <clears throat> zaczynamy. Należy zmienić kolor ołówka na taki, jaki chcę się otrzymać. Kolor. Ja tutaj zmienię na jakiś taki fioletowy, jak on tutaj ma. Taki. Yy, w przypadku kolorowego zdjęcia należy usunąć kolor, czyli obrazek dopasuj, usuń kolor. Dalej należy przybliżyć sobie, yy, a zanim jeszcze to zrobimy, to należy zrobić warstwę. W nazwie wpisujemy kolor i w trybie zaznaczamy kolor. No więc, gdy już to zrobimy, przybliżamy sobie oko. Yy, dalej należy yy, zmienić na ołówek. Yy, no i zacząć kolorować. Ja tak niefachowo troszeczkę to zrobiłem. Yy, oczywiście trzeba pamiętać o tym, że krycie musi być na sto procent. Yy, potem klikamy na gumkę, krycie pięćdziesiąt procent, ja już mam zaznaczone. I delikatnie yy, zmazujemy kanty oka. Nie ma co się bać, to nie zmazuje, lecz tylko nadaje takiego wyrazu. Yy, następnie, gdy już będzie to zrobione, yy, zmieniamy krycie warstwy na od dwudziestu pięciu do sześćdziesięciu procent. Ja zmienię na pięćdziesiąt cztery. Efekt oka jest taki. A więc dalej można przybliżyć sobie tamto oko, narysować, znaczy pomalować i zostawić w spokoju. Będzie takie same, prawie takie same. No i to będzie na tyle. Teraz starczy pomniejszyć i podziwiać efekt. Dziękuję za oglądanie. Cześć.